Hej, witam was z tej strony Gala, to jest Long War, jestem wam winien sporo wyjaśnień. Nam się troszkę gra przycięła i nie będziemy jechali na to lądowanie, a będziemy jechali na uprowadzenie. Wiecie co, brakowało mi raptem tam chyba sześciu godzin, żebym mógł wystawić mój pierwszy skład. No to ja wziąłem i puściłem sobie sześć godzin czasu, poszło mi ponad dwanaście godzin i znikł mi po prostu ten okręt. Dzięki temu mm, nie lecimy na e, lądowanie, co się równa z tym, że straciliśmy sporo kasiory. Za to lecimy na uprowadzenia. Mm, dwóch e, żółtodziobów sobie weźmiemy. Weźmiemy sobie również Monciusza i Żółtka jako tych doświadczonych żołnierzy. Zastanawiam się jeszcze też nad jedną rzeczą. Pokażcie mi, ile mam ludzi w koszarach.
Dowódco, pilnie potrzebujemy dodatkowych żołnierzy.
O właśnie, to jest też to, co się przycięło.
Jeśli wkrótce nie zaczniemy rekrutacji nowych ludzi w koszarach, nie wygramy tej walki.
Patrzcie. Ci żołnierze na przykład raz, dwa, trzy mają już od co najmniej jed-, doby jeden, dwa, trzy godziny. Nie wiem dlaczego nie znikło to. Teresa jest na dole też. Wojtek, no nie wiem, ci osoby są aktywne, a są poniżej tamtych osób. Nie mam zielonego pojęcia, czemu to nie poprzeskakiwało tak jak powinno. Zastanawiam się, czy, tylko że mam mało tych ludzi, pójdzie na kolejną misję, bo bym chciał wysłać... Yy, kogo ja to miałem wysłać? Wolsoholika. Gdzie jest Wolsoholik? O, właśnie, Wolsoholik ma godzinę. Yy, Chciałem Wolsoholika wysłać na modyfikacje genetyczne i dać mu i dać mu to, ale niestety Wolsoholik cały czas jest sfatygowany i nie wiem dlaczego. Coś się, coś nam się zepsuło. Dobra, na razie przeglądnijmy nasz skład, który został. Eee, tu wszędzie są laserowe bronie? Chyba są wszędzie laserowe bronie, można, można lecieć. Oj, chyba za dużo apteczek wziąłem na tę misję. A, dobra. A od przybytku głowa nie boli. O, jest, Walcoholik wrócił, ale patrzcie, ponad godzinę czasu trzeba było czekać.
Lądownik dotarł na miejsce. Miejscem kolejnej operacji są Chiny.
Oj, duża otwarta przestrzeń.
Nadal otrzymujemy informacje o ogromnej ilości prób porwania w miastach całego świata. Wylądujecie w miejscu, z którego napłynął ostatni meldunek.
No dobra. Chciałbym w tym miesiącu zacząć budować y, cele dla obcych, może coś w Foundry podziałać. Chciałbym również po tej misji zamówić jeszcze dwa pancerze dla naszych żołnierzy.
No dobra. Ruszamy na nową przygodę, nowe wyzwanie. Zaczynamy na dole, tak? Tak, na dole. Z tej strony, z tej strony jeszcze nigdy nie grałem na tej misji.
Centrala, tu Wielkie Niebo. Zespół uderzeniowy właśnie ląduje. Czekamy na rozkazy.
Przyjęliśmy Wielkie Niebo. Słyszymy was znakomicie. Uderzeniowy jeden ma zielone światło na desant.
Tu nic nie widzimy. Tu też nic nie widzimy.
Tak jest. Już tam idę.
Już.
Rozkaz pędzę.
Klaudia. Gdzie jest generał? Van Dorn. Boję się tak trochę za daleko wypuszczać.
Już tam ruszam.
Na razie tutaj. Drugi z moich e, rukich.
Ruszam do celu. Osłaniam teren.
Floaterki. Dobra. Floaterki to akurat e, taki odgłos, który na tym etapie jest przyjemny do usłyszenia. Bo oznacza, że nie jest tak najgorzej. Nie wiem, czy tu, czy tu się ustawić. Może lepiej będzie tu, jakby tam coś miało wyskoczyć. Nic, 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 nic. Co z tego wynika, że trzeba iść do góry.
Ruszam.
To jest pełna osłona, ale jaja.
Widzę wszystko.
No dobrze. Wy sobie w dwójkę na razie tutaj zostaniecie.
Zaraz będę na miejscu.
Aha, stąd mogę coś wypatrzyć, więc to może być ryzykowne.
Biegnę tam. Zaczynamy!
O właśnie. Mówiłem wam, że coś mogę wypatrzyć. Na szczęście Moncjusz jest z nami. Aj, ale nie udało ci go zabić. A, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści siedem, dobra. Ty sobie teraz źle stoisz. Zresztą cała moja ekipa praktycznie źle stoi. To są połowiczne osłony. Hmm. Wycofajcie się na bezpieczną odległość.
Już się za to biorę.
Wycofaj się tutaj do generała. Ty może... Oni cię nie widzą.
Zaraz tam będę.
Ale podbiegnij tu. A, stąd już cię widzą. E... Myślę, że granat dymny rzucę, żeby zabezpieczyć naszą ekipę. Mógłbym też do nich, mógłbym przygwoździć tego jednego i liczyć, że ten drugi nic nie wykombinuje. Ale nie będę ryzykował.
Będę pilnować terenu.
Żółtek prawdopodobnie jednego z nich zabije. Albo i nie. Kolega się na tyły nam przerzucił. A ten drugi?
Oskrzydlają moją pozycję.
Tego żółtek powinien załatwić.
Przemieszczają się!
Albo i nie. <laughs>
Przemieszczają się!
No dobra. Spróbuj załatwić tego z tyłu. No i spudłowałaś.
Pudło, pudło!
Dobra, Monci już dokończy tamtego kolegę, którego zaczął w poprzednim szale.
Ufok zneutralizowany.
Dobrze. Ruki czterdzieści trzy. Dobra, wróć się tutaj i go wykończ.
Tak jest, dowódco.
Aj, przeżył. Przeżył kolega. E, dobra, i tak będę musiał go zabić, więc może podbiegnij tu.
Ruszam.
W drodze.
A ty tu i go wykończ. E, załatw go. Super.
Cel zlikwidowany.
Już tam idę.
Żółtek tutaj nic nie widzi, nic nie widzi.
Zrobi się. Rozumiem. Osłaniam resztę oddziału.
No dobrze. Okej, no to idziemy dalej. Trzeba by mi może wyskoczyć do góry.
Już tam ruszam. Już się za to biorę.
Karol tutaj.
Zaraz będę na miejscu.
Jeden rekrut tutaj, drugi rekrut tutaj.
Idę.
Tu się rozglądamy, rozglądamy się.
Wypatruję ich. Trzymam wartę.
Mądź już, wskocz tutaj, przeładuj.
Jestem w drodze.
Broń przeładowana.
Rozkaz, wypatruję wrogów.
Rozglądaj się, przeładuj.
Mogę sypać dalej.
Gunner. Dobra, niech się rozgląda stąd.
Przeczesuję teren. Możemy grzać.
Przeładujmy.
Czy coś, czy coś wyskoczy? O, meld widać tam z lewej strony.
Cicho! Słyszycie?
Ale muszę poczekać na całą resztę moich żołnierzy. Nie mogę się tak spieszyć do tego meldu.
Już wyruszam.
Eee, Karol, tu. Mógłbym skoczyć do góry, ale to jest troszkę ryzykowne.
Przyjąłem, dowódco.
Tak jest.
W drodze.
W drodze.
Żółtek się rozglądaj,
Będę pilnować teren.
Tak jest, warta.
rozglądaj się. Dobra, Mąc, już musisz, musisz podejść trochę do góry, bo prawdopodobnie bitwa się przeniesie na górę.
Już tam idę.
Co jest?
No, chodźcie, Wypatruję wroga.
Rozkaz wypatruje wrogów.
Dobra. O!
Jednostki wroga!
Co to wyskoczyło nam? Ojejku, ale postrzelali.
Poprawiam celownik.
Nie wyszło mi.
Jeszcze ktoś zareagował?
Uwaga na skrzydła, gnoje idą do ataku!
Kto zareagował? A, Mąc już. Pięknie, to powinno być po nim.
Poprawiam celownik.
Rzadko ci się to Paweł zdarza.
Wróg oskrzydla!
Uwaga na skrzydła, gnoje idą do ataku!
Dobra, oni mają... A, ty nie widzisz ich. Aha. Mąc już zabij jednego z nich.
Zabity na śmierć.
Jeden mniej. A żółty widzi tylko tego, nie widzi tego u góry.
Idę.
Eee, Ruki to... O kurde. A, myślałem, że jestem poza zasięgiem.
Ostrzeliwują mnie!
A, no to już wszystko wyjaśnione. A raczej nie powinniśmy teraz...
Wychodzą mi na skrzydło!
Raczej teraz już nie powinniśmy z nimi mieć problemu. Eee, dajmy sobie Karolowi zdobyć trochę doświadczenia.
Już się za to biorę.
Spróbuj tamtego zabić. Ach, nie trafiłeś.
Cholera, pudło!
Generał może?
Zaraz dotrę. Nowe kontakty.
O kurde. To mi trochę zmienia postać rzeczy.
A ty wyskocz do góry.
Już tam idę. Widzę artefakt obcych.
Ty możesz strzelić, ale... Haruki, spróbuj tego zabić. Okej, jeden mniej.
Aż mi fiknął.
Czy mogę sobie zaryzykować żółtkiem? No tu mam jeszcze jednego rekruta. Dobra, wyskocz do góry.
Jestem w drodze.
Spróbuję do niego strzelić. Super. Teraz sprawdźmy takie coś.
Aż mi fiknął.
Żółtek ma e, lock and load, więc sprawdźmy, czy to tak działa, jak ja wyczytałem. Prawdopodobnie jeżeli przeładuję, nie stracę teraz tury.
W gotowości.
A, straciłem jedną turę, jedną kratkę straciłem, ale mam jeszcze drugą kratkę. Czyli mogę, czyli to oznacza, że żółtek może wziąć, e, przeładować, a później może jeszcze strzelić.
Wykonuję polecenie.
Bardzo fajnie. Generał może do, strzelić do, ty, do jednego z tych. Aha, oczywiście nie trafił.
Nie trafiłem!
A ty sobie przeładuj.
Broń gotowa.
Dobra. To prawdopodobnie, że ostatnia grupka, o dwa meldy, może jeden z nich uda nam się wziąć.
To powierzchowna rana.
Uff, oberwałem. Tylko że teraz ta cała reszta będzie miała większe szanse na trafienie generała. Dobra, zrobił dwa ruchy.
Uwaga na skrzydła!
Czy to zrobi dwa ruchy, czy będzie strzelał?
Próbują mnie zabić!
A, jeden z meldów straciliśmy. Dobra, ale to już jest ostatnia grupka, więc myślę, że nie ma co się... Nie ma co się e,
Zaraz tam będę.
oszczędzać. Trzeba ich po prostu wykończyć. Hmm. Okej.
Koniec amunicji!
O, o kurde. Te, te, te sztuki są, powiem wam, twarde. No dobra.
Tak jest.
Wyjdźmy na podwyższenie. Z podwyższenia zobaczymy, jakie będą szanse. siedemdziesiąt. O kurde, to nie są jeszcze takie strasznie wysokie te szanse. Liczymy trochę więcej. O, jeszcze nie trafiłeś.
Pusto.
Nie wiem, czy się dobrze zrobiłem, że tak zaryzykowałem moimi ludźmi.
Cel nie został trafiony.
Dobra.
Już się za to biorę.
Bądź już tutaj. Kurde, tylko sześćdziesiąt siedem? Trochę małe szanse. Jeszcze przeżył.
Nie mam już czym walić!
Dobra, zaczyna mi trochę brakować żołnierzy.
Już się za to biorę.
siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt cztery. Ty spróbuj do tego. No.
Truposz.
To chyba, chyba sobie damy nagrodę. Bardziej, że jeszcze jest, został żółtek, został generał. Mm. Dobra, ty spróbuj do tego. O kurde. No dobrze.
Tak jest, natychmiast!
Mamy dwa strzały, trzeba obydwa trafić. Jeden trafiony. I teraz żółtek.
Unieszkodliwiony!
Żółtek raczej to jest dowódca naszej ekipy, to nie powinno być problemu, żeby trafił. Koniec?
Udało się, dowódco.
Koniec.
Zadanie wykonane.
Tylko generał w szpitalu, więc myślę, że całkiem okej. No i jeszcze będzie Karol w szpitalu, bo on był sfatygowany, czyli zmęczony. Ale kurde, żałuję tego, tego lądowania, bo liczyłem na spory zastrzyk gotówki. Renata widzimy, jak wróciła. A widzicie, Karol jest na sześć dni, ale to to sporo awansów. To jest coś innego. Hmm. Ja muszę sobie doczytać. No, to jest by dobre było do rakiet. Do rakiet. Eee, to jest coś innego niż to, co oni powiedzieli. I muszę to sobie doczytać dokładnie, co to jest. Więc na razie nie będziemy tego awansu dawali. Paweł, agresja, kat. No, agresję weźmiemy. Weźmy sobie rakietiera. Kolejny sierżant Gunner. Jak super! O kurde. Eee, Shredder raket. <laughs> O kurde. A, wszystkie, wszystkie z tych rzeczy chciałbym mieć, ale chyba jednak to będzie najlepsze.
O, jeszcze kolejny awans. Support. No, zabierzemy kolejnego medyka. Ostatniego już. Już więcej chyba medyków nie będę brał. A Pan Dormana zostawię, bo mi się coś nie wydaje, żeby to było psioniczne, bo miałem jakiegoś innego żołnierza psionicznego i wcale nie dawał mi tak dużo.
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
Ech. Potrzebuję jeszcze chyba cztery T T te zbroje. Ale zamówmy na razie jeszcze dwie, niech się robią. Żeby każdy biegł w zbroi, to już będzie duży, duży, duży plus. Trzy zdrowia więcej, plus taka możliwość, że przy delikatnym strzale, jeżeli będzie za cztery, to ten żołnierz będzie krótko w szpitalu. To daje dużą przewagę. Mamy medal. O, Worsoholik mógłby go dostać. Van Dorn jest, widzę, w szpitalu. Jakie w ogóle, jak wyglądają moje koszary w ogóle? Zobaczmy. Nie szkoła oficerska, szkoła siedemdziesiąt cztery! O! Za jeden będziemy, za jeden awans będziemy mogli odblokować kolejny medal. Bardzo mnie to cieszy. Tylko że to trzysta będzie trzeba kasiorki na to odłożyć. Tam było trzy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, to mamy już wszystkie. No, to też mnie cieszy. Za ile się zbuduje odlewnia? Za osiem dni. Okej. Okay. Zapomniałem zobaczyć żołnierzy. Mamy raz, dwa. Hmm. Czy tu na dole też coś jeszcze jest tych żołnierzy? Dobra, ja zaraz powinienem być. Za niecały dzień powinna być Kasia. Nie no, może, może nie jest tak źle, więc yy, wyślijmy Worsoholika na modyfikacje genetyczne. Nie będziemy mogli z niego skorzystać przez trzy... Aha, nie stać mnie na to. To jest za drogie. Potrzebujemy sześć... E... Hmm, dwa, dwa flauterki sprzedamy i powinniśmy, powinniśmy już mieć na to. Bolsoholik. Zresztą nie wiem, czy zauważyliście, ale strasznie wola naszych żołnierzy wskoczyła do góry. Co, Bolsoholik poszedł? Ej no. To i potwierdź. Tak.
Doskonale. Natychmiast rozpoczniemy przygotowanie kandydata do operacji.
Ha, mamy kolejnego. Mamy kolejnego <laughs> z tym.
Poinformuję cię, gdy proces modyfikacji genetycznej dobiegnie końca.
No dobra, ciekawe, poczekajmy, czy on będzie dalej. Terror jakiś? A, widzicie, mogę poczekać, byłaby kolejna, o, kolejna zbroja.
Kolejny. Straciliśmy już czwarte państwo. Afryka już praktycznie jest nie nasza. Ile mamy, ile dni trzeba czekać jeszcze na naszego e, sprintera? Gdzie jest sprinter? osiem dni jeszcze. No dobra. Kolejne. To zaraz pewnie egzalci zaatakują.
Kopania zakończona.
O kurde, ile powracało ludzi. Mamy teraz pełen skład. Mm, kopanie zakończone. Zobaczmy. Tylko nie mam kasy, to więc i tak nic nie zrobię. Tu bym teraz chciał kopnąć, tylko że nie ma kasy. Tu bym chciał zbudować cele dla obcych. O, pięknie. Możemy uzbroić jakiś statek. Hangar. Zobaczyliśmy. Tu nie mam uzbrojonego, tylko dwóch statków. Gorzej sytuacja wygląda na dole. No dobra, to na dół trzeba dać. Okej. Coś się będzie działo? O, kolejny sierżant. Moglibyśmy przywrócić do życia kolejną osobę. Ale to się równa z tym, że w magazynie mam osiem karabinów, czyli miałbym, miałbym pięć. Dobra, to bierzemy. Muszę się tylko zastanowić, kogo wskrzesimy tym razem. Kogo tym razem nam Rada pozwoliła z powrotem przywrócić do życia. Chciałem zamówić ten karabin jeszcze. Tylko zobaczmy, ile bym tu mógł kasy. Jeszcze dziesięć potrzebowałbym. Dobra, jeden karabin trzeba zamówić. Um, minimum chcę mieć ich sześć zawsze. A jeszcze pewnie jeżeli to są takie teraz misje, że dostajemy żołnierzy za karabiny, to bardzo się opłaca mieć ich po prostu więcej. O! I to też oznacza jedno, że w szkole oficerskiej odblokowaliśmy kolejny medal. I zbliżamy się powolutku do ósmego członka naszej drużyny. sto piętnaście jest potrzebne. Mamy trochę rekrutów, więc łatwe awanse. No może, może już niedługo będziemy mieli ośmioosobowy team. W ogóle co to za żołnierz jest? Ten, który nam tu przybył. Kobieta. Dobrze. Zobaczmy na pomnik poległych. Hmm.
Panel też nie zginął, to nie jest kobieta. Wączek. Myślę o, żeby to było zrobić albo Asię wskrzesić, albo wskrzesić Anię Matejską. Ona zginęła w ten taki głupi sposób, trafiła na trzech... E... Jedna kratka była i trafiła na trzech outsiderów. Może ją po prostu wskrzesimy. Przynajmniej ona ma pseudonim już gotowy i nie będę musiał się zastanawiać i wymyślać kolejnego pseudonimu. Um, tylko tak. Um, o kurde, medyk, medykiem byłabyś świetnym. Ale mówiłem, że więcej medyków nie będę brał, ale nie no, przy takiej celności to chyba jednak wezmę medyka mimo wszystko. Reanimację wezmę i używanie apteczek e, e, darmowe. I w tym momencie mamy bardzo mocnego medyka. Mm. To stosujmy. Musimy oczywiście zmienić kolor włosów. E, musimy... A może założymy czapeczkę. Tylko samą czapeczkę bym chciał, żebyś miała. O, właśnie. I kolor pancerza. Medycy są raczej biali, więc chyba ty też będziesz biała. Albo... Albo... No może... Bo ty jesteś też puma. Nie, zostawmy, zrobię, zrobię cię białą jednak. Będziesz białą pumą. O, no. Puma, puma powraca. No i super. Puma, ile ty masz zasięgu biegu? Zobaczmy żołnierzy. Puma ma trzynaście. No, wszyscy ci moi żołnierze są dosyć wolni. Boję się ataku egzoltów. Nowe badania skończone. Jakieś dwie rzeczy dostaliśmy. Wypłaszanie dla... Uuu, to jest ogromne. Jak zrobimy już tego e, Siwa, to to będzie ogromne. O, a to co to jest? No coś nowego. Under Aliens, testing new materials, general silver, Caribbean in skills, the...
Muszę poczytać na jakichś forach, co to dokładnie robi. Twoje inteligentne przesłuchania obcych. Odkrywania. Dobra, no to w tym momencie skończymy ten odcinek. Ja sobie muszę poczytać na forach, czy co to dokładnie e, robi. Bo czasami jest jeden opis, a drugi robi. Mm, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!